Dowodzi nimi Darkon. Tylko kosmiczni rycerze mogą mu się przeciwstawić.
Teknoman! Ziemia należy do mnie.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Ziemia to nasza planeta, należy do ludzi. Nie pozwolimy Venomoidom nad nią zapanować.
Zdobędziemy tę planetę. Wkrótce ogarną ją ciemności, tak jak każdą naszą zdobycz w kosmosie.
Teknoman. Rodzinny spór.
Panie, odkryłem słabą stronę Blade'a.
Wykorzystaj więc to. Zniszcz go, zneutralizuj, zrób co uważasz. Nie chcę tego Teknomena widzieć na mojej drodze.
Stanie się według twego życzenia.
Musisz także znaleźć nowe źródło energii, które zastąpi generatory zniszczone przez ludzi. Gdy pomyślnie zakończysz tę misję, nagroda cię nie minie. W przeciwnym jednak razie mój gniew będzie wielki.
Bądź spokojny, panie. Spróbuję upiec dwie pieczenie przy jednym ogniu. Tym razem mi nie umkniesz, Blade. Dziwne, prawda? Chęć zniszczenia własnego brata to wydaje się szokujące. W przeciwieństwie do ciebie ja uznałem Darkona za swojego pana. W ten sposób Venomoidzi są mi bliżsi niż ty. Ciągle słyszę, jak płaczą pozbawieni niezbędnej energii, którą odebrali im twoi ziemscy sprzymierzeńcy.
To Amarylis, prawda, Blade? Czy to coś znaczy?
Wydaje mi się, że ten kwiat jest częścią mnie, ale nie wiem dlaczego.
Może ofiarowałeś kiedyś taki jakiejś dziewczynie? A może... a może nie.
Całkowity spokój na wszystkich frontach. Już od wielu dni nasze punkty obserwacyjne nie zgłaszały żadnych oznak aktywności Venomoidów. Na ekranie nie widać żadnego ruchu, jest całkowity spokój.
Ciebie ten spokój cieszy, a mnie zaczyna to nudzić.
To ty tak uważasz. Ty może wolisz ciągłe ataki krabopająków. Ja uprzejmie dziękuję, wybieram nudę.
Wolałbym jednak, żeby atakowały otwarcie. Ta cisza jest podejrzana. Wkrótce się przekonacie, że nie potrwa długo. Te wstrętne istoty coś knują. A jedyna osoba, która może coś wiedzieć, milczy.
Jak długo jeszcze mamy działać po omacku? Wydaje mi się, że ten cały zanik pamięci trwa już wystarczająco długo, więc zaczynam podejrzewać, że on coś wie, ale nie bardzo chce nam powiedzieć.
Hej!
Tym razem przesadziłeś. Jak możesz tak mówić? Wiesz przecież, że Blade robi wszystko, by przywrócić swoją pamięć, a my powinniśmy...
Zrobiłbym wszystko, żeby mu w tym dopomóc. Może jakaś kuracja za pomocą młotka do krykieta.
Przestań! Przestań o nim mówić tak, jakby go tu nie było! Blade! Blade!
Wiesz, czasem zachowujesz się jak kretyn, jakbyśmy poza tym nie mieli absolutnie żadnych problemów.
No dobra, dobra, źle się wyraziłem, przepraszam, ale może teraz, kiedy go nie ma, spróbujemy porozmawiać tak, jakby go nie było, co?
Może dałbyś mu wreszcie spokój.
Biedaczysko! Sprawdzę, co się z nim dzieje!
E, jestem wykończony.
Może mała przechadzka przed powrotem do domu, co ty na to?
Nie, żona na mnie czeka. Wy, kawalerowie, tego nie rozumiecie.
Więc powiedz mi, kto to jest?
Nie zawracaj sobie nim głowy.
A to dlaczego? Boisz się, że ci go ukradnę?
Nie, skąd?
Tato!
Sasa! No i co, grzeczny był dzisiaj mój synek?
Przyniosłeś nam coś, tato?
O!
Masz coś dla nas? Co takiego pokaż?
To jest mój ulubiony kwiat. Prawda, że piękny? Nie wiesz, jak on się nazywa? Ma jakąś nazwę?
To Amarylis.
Saber.
Blade?
Sara?
Dobrze się czujesz?
Mhm. Zaskoczyłaś mnie.
Zauważyłam. Kim jest Sara? Powiedziałeś Sara, kiedy mnie zobaczyłeś. Kto to jest? Przypominam ci ją? <laughs> Pytałam cię niedawno, czy kupowałeś komuś kwiaty. Powiedz, to była twoja dziewczyna? Hmm?
Raczej nie. To była siostra.
Co? Nie wiedziałam, że miałeś siostrę. Jestem do niej podobna.
Trochę.
Nie wiem, czy mam się z tego cieszyć, czy nie. Nigdy jej nie widziałam. To znaczy, że kawałeczki twojej pamięci powoli wracają na miejsce. Czy rozjaśnia ci się w głowie?
Niezupełnie. Nie jestem pewny, czy tego chcę.
Nie rozumiem. Każdy z nas chce wiedzieć, gdzie bywał i co robił do tej pory.
Może z jakiegoś powodu porzuciłem te wspomnienia. Może lepiej nie przywoływać ich z powrotem. To może być błąd.
Ja w to nie wierzę.
Hmm? Chodźmy.
Alarm!
Skoncentrowali atak na jeden cel, na elektrownię atomową. Nie próbują nawet ukryć swoich działań. Venomoidzi są zmuszeni zapewnić sobie nowe źródło energii, po tym jak udało nam się zniszczyć ich generatory na kosmicznym pierścieniu.
Tak. Ale jak mogą pobierać energię bez zdejmowania swoich pancerzy?
Tina nam to wyjaśni.
Krabopająki wchłaniają energię bezpośrednio przez pancerze. I to całkiem skutecznie. Pobrały już dwadzieścia pięć procent mocy elektrowni.
Czyli ją po prostu wysysają i zabierają ze sobą. Mhm.
Jak pszczoły, które znoszą pyłek do ula.
Czy siły zbrojne nic nie zrobią, żeby powstrzymać te wampiry?
Nie ma szans, jest ich zbyt wiele.
Co robimy?
Przygotujcie błękitną planetę i bądźcie gotowi do obrony elektrowni.
Rozkaz.
Tak jest. Star, czy nie drażni cię czasem jego brak zdecydowania?
Chodź, Ringo.
Tak, tak.
Gdy kosmiczni rycerze ruszyli do akcji, ktoś spokojnie z ukrycia obserwował inwazję. Tak jakby wszystko przebiegało zgodnie z pewnym tajnym, złowrogim planem.
Gdzie jesteś, Blade? Czekam na ciebie.
Tu oddział piąty. Ostatkiem sił utrzymujemy nasze pozycje. Potrzebujemy wsparcia. I to natychmiast! To błękitna planeta. Dzięki, chłopaki!
Miałeś rację, Blade. Jest ich zbyt wiele jak na nasze siły. Wszystkie jednostki zostały wyparte lub uwiezione bez szansy na ratunek.
Trudno się dziwić, co to za armia. Oni nie wiedzą, jak walczyć z takim przeciwnikiem. A ten dokąd znowu?
Pegas! W porządku, Pegas, już pora! Zasilanie!
Potwierdzam.
Ha! Zejdź niżej, Pegas! Mamy ochotę zabawić się trochę z tymi krabopająkami. A to co?
Sable!
We własnej osobie. Cieszę się, że cię widzę, Blade. Byłem pewny, że się pokażesz.
Nie darowałbym sobie tego.
No to kończymy. Raz na zawsze. Nie dziwię się, że mnie unikasz, bracie, po naszym ostatnim spotkaniu. Czujesz się lepiej?
To ten czerwony pajac. To na pewno on wszystko zaaranżował, żeby Blade'a tam zwabić.
Tak myślisz?
To ci się nie uda. Blade musi sam poradzić sobie z tym facetem. My tu mamy krabopająki.
No tak.
Tylko my dwaj naprzeciwko siebie. Piękny koniec naszej historii.
Pojedynek? Nie sądzisz, że to trochę staroświeckie?
Hmm, podobno jesteś kosmicznym rycerzem.
To nieuczciwe! Mówiłeś, że tylko my dwaj!
Kłamałem!
To nic nie daje. Załatwisz jednego, zaraz zjawiają się następne.
Teraz już wiesz, bracie, dlaczego cię tu przywiodłem.
Jak śmiesz mnie tak nazywać?
Myślisz, że tak łatwo wymazać przeszłość? Myślisz? Rozejrzyj się wkoło. Czy to miejsce czegoś ci nie przypomina? Latarnia, plaża?
Plaża.
Nie złapiecie mnie!
Nie złapiemy?
Zaraz zobaczysz!
No i co? Nic z tego! O, spójrz! Zobacz, co znalazłam. Śliczna, prawda? Co to za muszla?
Podoba mi się, dawaj ją!
Oddaj!
A figę! Nie ma mowy!
Oddaj ją w tej chwili, słyszysz?
Nic z tego!
No proszę, oddaj!
Uważaj, bo mogę ją rozbić!
Jesteś niedobry, to ja ją znalazłam!
Sara.
No właśnie. Wiedziałem, że to miejsce pozwoli ci powrócić do przeszłości.
Ale dlaczego właśnie to?
Tak mi pasowało. Wiedziałem, jak wiele kiedyś znaczyło dla ciebie, więc pomyślałem, że chciałbyś tu być pochowany. Odpoczywaj w pokoju!
Mamy jeszcze trzy na ogonie.
Daj spokój, to już zaczyna mnie nudzić.
Masz rację, może skorzystamy z pomocy Blade'a, co?
Myślę, żeby nie odmówił.
To oczywiste, Ringo.
O, spójrz na dół.
Aż się jarzą od energii. Wkrótce wystartują.
Musimy natychmiast atakować.
Sara.
<laughs> Ze wspomnieniami nie wygrasz. Twoja przeszłość powraca, a to cię osłabia, podczas gdy mnie dodaje sił. I tym się różnimy, Blade. Amarylis to kwiat naszej siostry. Byłaby wzruszona, gdyby wiedziała, że do niej biegną twe ostatnie myśli.
Milcz! Nie mieszaj jej do tego.
Ha! Może zrobię z nich bukiet i położę na twoim grobie.
Nigdy! Nigdy!
Widziałaś? Wyssały energię i wracają do kosmicznego pierścienia. Spróbujmy im w tym przeszkodzić.
Zaczekaj! Blade odłączył się od Teknobota i zostały mu tylko trzy minuty do powrotu.
To nie ma już innych kłopotów?
Zapomnij na razie o krabopająkach. Musimy przywołać Teknobota.
Racja. Do mnie, Teknobotku! Do mnie!
Już jest! Pegas, zredukuj swoją prędkość i leć za nami.
O, kończy się mój czas! Pegas! Pegas!
Teraz już wiesz, dlaczego tak się z tobą bawię. Mogłem cię zniszczyć już dawno, ale chciałem doprowadzić cię do granic twej wytrzymałości i poza nią, żeby zobaczyć, jak cierpisz, zdany na moją łaskę.
Ringo, jeszcze tylko minuta.
W porządku, to mnóstwo czasu.
Jak się czujesz, tracąc nad sobą kontrolę? Nie jesteś już panem siebie. Natura Venomoida bierze w tobie górę. Poddaj się. Poddaj się. Poddaj się! Nie, jeszcze nie! Nie ma już sensu walczyć. Przyłącz się do nas! Niczego nie jesteśmy winni tej planecie. Przyłącz się do nas, Blade, lub odejdź i zgiń.
Tam coś się stało.
Pegas, przygotuj się do procesu retransformacji.
Widziałaś? Byli już blisko. O, niech to. Blade, Teknobot ponownie zajmuje pozycję. Blade! Hej, Blade, słyszysz?
Uważaj, Blade, Pegas jest tuż nad tobą. Zdołasz wejść do komory? Blade, odezwij się! Dobrze się czujesz? No, chwała Bogu. Blade, słyszysz mnie? Co się dzieje?
Ach, Star, trzymaj się! Niestety, spóźniliśmy się. Muszę go zniszczyć.
Ringo, zaczekaj!
Odsuń się! On przekroczył czas, straciliśmy go.
Nie, na pewno nie!
Czekaj, co? Zdaje się, że atakuje Teknobota. Czy to cię przekonało?
Och, Blade.
Błękitna planeta do dowództwa. Czas ochronny Blade'a skończył się, zanim zdążył wrócić do Teknobota. Chyba straciliśmy go. Wracamy do bazy.
Udało się. Zerwałeś ostatnie więzy z ludzkością. Jesteś teraz Venomoidem, tak jak ja. To jest twoja natura, twoje przeznaczenie. Znowu jesteśmy braćmi.
Wersja polska, Masterfilm. Reżyseria Waldemar Modestowicz. Ziemia została zaatakowana. Reżyseria Waldemar Modestowicz.